Reforma KRUS-u czy zusu.
Stanęło.
Ci biedni ludzie płacą tyle, co zarobią. Nie mają nic z tego, nic ci nie robią posłowie, absolutnie. To dziadostwo nic nie robi. Sędziowie, prokuratorzy, reforma sądu nie była zrobiona nigdy. Na sprawie powiedział mi jeden z sędziów tak, bo ja mówię, no i jak? No nie mogę inaczej, panie Kowalski, że tak powiem nazwisko, nie mogę inaczej, bo państwie się,
No. No, no.
Nie, nie, że, że, że są w społeczeństwie takie przeświadczenie, że Platforma jednak idzie na pewne rzeczy.
państwo się po prostu nie zmieniło. Jest to samo, co było. Ja nie mogę inaczej.
Takimi rzeczami właśnie jak to, żeby tutaj ta, ta poprawka, która mówiła o tych...
I mam dziadka.
Ale to, to jest, wie pan, pikuś.
Teraz pragnę Państwu przedstawić, jak głosowali nasi posłowie, pan Adam Rogacki i pan Mariusz Kamiński, poseł, w czasie głosowania nad metodą in vitro, czyli metodą zapłodnienia pozaustrojowego, która to metoda jest określana jako wyrof-, sposób wyrafinowanej aborcji. Wyrafinowana aborcja. Wchodzimy na stronę Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, następnie pracę Sejmu, głosowania i musimy kliknąć na datę dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dziesiątego roku, bowiem w tym dniu miała miejsce, miały miejsce burzliwe głosowania nad czteroma projektami poselskimi. Pierwszy głosowany był projekt pani Kidawy Błońskiej. Klikamy na datę dwudziestego dziewiątego dziesiątego dwa tysiące dziesiątego i mamy pogląd tego, co było procedowane wówczas w Sejmie. Głosowania te miały miejsce jako jedne z ostatnich i jako pierwszy głosowany był projekt pani Kidawy Błońskiej z Platformy Obywatelskiej, całkowicie niedopuszczalny do przyjęcia jako dla nas, jako katolików, niezgodny z nauczeniem Kościoła katolickiego, ponieważ przewiduje selekcję, zamrażanie i niszczenie zarodków. Następnie głosowany był projekt pana Jarosława Gowina z Platformy Obywatelskiej, dużo bardziej rygorystyczny, aczkolwiek również w zamierzeniu dopuszczający ten proceder in vitro. Później był głosowany pro-, projekt pana Bolesława Piechy i jako ostatni, najbardziej rygorystyczny i zgodny z nauczeniem Kościoła katolickiego projekt pani Teresy Wargockiej, podobnie jak pan Bolesław Piechy, należącej do PiSu.
Zobaczmy, jak głosował Mariusz Kamiński w sprawie projektu pani Kidawy-Błońskiej. Projekt ten ma oznaczenie trzysta trzy tysiące cztery trzy cztery sześć osiem. Jako pierwszy. O. I tutaj był głosowany nad odrzuceniem. Wniosek o odrzucenie zgłoszony został, gdy pojawił się projekt pani Kidawy-Błońskiej, zgłoszony został wniosek o odrzucenie tego projektu poselskiego pani Kidawy-Błońskiej, dzięki czemu można byłoby zablokować przejście tego projektu, tak niebezpiecznego dla nas jako katolików, ponieważ dopuszczającego tą, ten proceder. Niestety wniosek ten o odrzucenie, czyli zablokowanie tego, tej metody został zablokowany. Został, został odrzucony właśnie głosami takich osób. Spójrzmy. W Prawie i Sprawiedliwości za wnioskiem o odrzucenie projektu autorstwa Kidawy-Błońskiej głosowało aż stu czterdziestu sześciu parlamentarzystów. Przeciw wniosku, czyli y, opowiedziało się za tym, aby projekt pani Kidawy-Błońskiej mógł być, mógł zostać dalej y, procedowany i, i, i dalsza ścieżka legislacyjna, y, żeby mogła być y, dostępna temu projektowi, głosowało jedynie pięć osób. Spójrzmy, kto to był. Był to pan Dudziński, Tomasz Mirosław, pani Kloc Izabela, Adam Hoffman, Kamiński Mariusz. Powtórzmy. Są to posłowie PiS głosujący przeciwko słusznemu wnioskowi o odrzucenie. Odrzucenie tego projektu pani Kidawy-Błońskiej. Znalazł się wśród nich Mariusz Kamiński razem ze swoim kolegą Adamem Hoffmanem. I jaka była arytmetyka głosowania? Za, za wnioskiem o odrzucenie stu siedemdziesięciu czterech posłów i posłanek. Przeciwko dwustu dwudziestu dwóch. Wynikiem tego głosowania wniosek pani Kidawy-Błońskiej przeszedł pod dalsze głosowanie. Następny, co tutaj należy zaznaczyć, projekt pani Kidawy-Błońskiej był głosowany, że tak powiem, w trzech, trzech częściach. Najważniejsza część tego Mia- zawarta była w druku numer trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt. To jest ten druk. Było to y, druk dotyczący y, <clears throat> zmiany ustawy o pobieraniu, przechowywaniu i przeszczepianiu komórek, tkanek i narządów. I tutaj również został zgłoszony wniosek, aby odrzucić już w pierwszym czytaniu tenże projekt pani Kidawy-Błońskiej. I ze strony posłów PiSu przeciwko wnioskowi o odrzucenie, czyli y, ci panowie, te, te osoby, które głosowały przeciwko temu wnioskowi, otworzyły drogę do dalszej ścieżki legislacyjnej tego projektu pani Kidawy-Błońskiej, który jest całkowicie niezgodny z nauczeniem Kościoła. Spójrzmy, kto to był. Pan Mariusz Kamiński razem z panem Adamem Hofmanem, pan Dudziński i pani Kluzik-Rostkowska. Pani Kluzik, wiemy, co to za osoba i gdzie się teraz znajduje. Jak, jak się zapisała w czasie kampanii prezydenckiej pana Jarosława Kaczyńskiego. Chciałem, ażebyście Państwo teraz spojrzeli, jak głosowano w sprawie y, przyjęcia wniosku o skierowanie poselskiego projektu ustawy o ochronie genomu ludzkiego i embrionu ludzkiego oraz Polskiej Radzie Bioetycznej zmian innych ustaw zawartego w druku trzy cztery sześć siedem. Jeżeli ktoś yy, nie wierzy, może sprawdzić tutaj na stronie Sejmu. Znajdują się, gdy wejdziemy, gdy wejdziemy, główna strona Sejmu, prace Sejmu i wchodzimy. Tutaj mamy taki przegląd wszystkich projektów ustaw. I tutaj jest objaśnienie, co dana cyferka znaczy. Numer druku. To nas najbardziej interesuje. Numer druku. Ta pozycja. I teraz, tak jak powiedziałem przed chwilą, projekt y, druki oznaczone numerami trzy cztery sześć osiem, trzy cztery sześć dziewięć i trzy cztery siedem zero, które przed chwilą pokazałem, jak było głosowane w ich sprawie, były drukami autorstwa pani Kidawy-Błońskiej, Małgorzaty, z Platformy Obywatelskiej. I aby sprawdzić, czyjego autorstwa był dany druk, dany projekt, klikamy tutaj. trzy, trzy, chwileczkę, Jedziemy w dół. trzy cztery trzy cztery siedem zero. Tak, widzimy, widzimy. Pro, poselski projekt ustawy o zmianie ustawy o pobieraniu, przechowywaniu i przeszczepianiu komórek, tkanek i narządów. trzy cztery siedem zero. Klikio, klikamy tutaj na format P D F. Pokaże nam się strona. Chwilę musimy poczekać. I możemy wybrać albo formę doc, albo P D F. Wybieram P D F. Tworzy nam się w programie Adobe Acrobat. I tutaj druk trzy cztery siedem zero, złożony już wcześniej, ale głosowanie nad nim miało miejsce wówczas, kiedy pokazywaliśmy. I tutaj jest dowód, że pani poseł Małgorzata Kidawa-Błońska jest autorką tego projektu. Tak. Następnie projekt pana, projekt pana Gowina miał oznaczenie trzy cztery sześć siedem. trzy cztery sześć siedem. Tak. Tutaj i jedziemy dalej na lewo. Jarosława Gowina. Dokończamy poprzedni wątek. Chodzi o to, jak głosowali posłowie nad projektem Gowina. Chodzi tu o skierowanie poselskiego projektu ustawy, czyli posła Gowina, o ochronie genomu ludzkiego i embrionu ludzkiego oraz Polskiej Komisji Radzie Bioetycznej i zmianie innych ustaw, zawartego w druku numer trzy cztery sześć siedem do Komisji Nadzwyczajnej. Do Komisji Nadzwyczajnej. Spójrzmy. Do Komisji Nadzwyczajnej. Głosowało czterysta parlamentarzystów. Za, za skierowaniem projektu Gowina do dalszych prac w Komisji Sejmowej Nadzwyczajnej głosowało stu siedmiu posłanek, sto siedem pos-, pani, pań posłanek i panów posłów. Przeciwnych było dwieście sześćdziesiąt osiem. Interesuje nas Prawo i Sprawiedliwość jako nasza partia patriotyczna za dalszym skierowaniem.